Hej, witajcie. Kontynuujemy Conviction. A co? Jesteśmy... Kurczę, gdzie my jesteśmy? Oj, nie, nie kucaj, Fisher. Yy, no nie, no znikło. Mamy przeszukać jakiś tam magazyn, mniejsza o to. Chociaż cel misji jest ważny w takich grach. Ale my trochę ominiemy to, podejrzyjmy sobie. Ostatnio, yy, co się dzieje, co się dzieje? Ogólnie na YouTube co się dzieje? Moim zdaniem to całe Gangnam Style, które wzięło się znikąd, jest przynajmniej dla mnie trochę nużące, ponieważ dużo parodii tego powstaje.
Now testing beta. Test is successful.
I... co jest?
Mother damn!
O no.
Testing alpha now.
Kurde.
Target is in the area.
Test is a success.
Nie zobaczą mnie, mam nadzieję.
What? It's Fisher!
Nie, to nie ja, to nie Fisher.
No way!
Biegnij, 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 biegnij.
Going in!
Zabij go, dobrze. On już nie żyje. Teraz się tu skryj.
Stack up!
Pyk. Nie wyjął nawet broni, co za idiota.
That's it! Go, go! Fisher's right here!
A.
Target is concealed.
To.
I've got you covered. Engage the target. I'm moving in! Ooh.
Dobra, trudno, muszę ich zdjąć dwóch. Chociaż mało mi to się opłacało. No, powracając do tego tematu.
Assault formation! We're going in!
To Gangnam Style, czy jakkolwiek to się zwie, zespołu Psy.
I'm reloading! Get in there! Go! Cover me!
Bardzo nietypowego zespołu.
All right. Fisher's behind cover.
Mm, ostatnio to coraz częściej yy, robi się o to szumu.
We have to kill him before the target in sight.
Oczywiście są parodie, które są udane, są parodie, które przyciągają uwagę tysiąca i milionu ludzi, ale w większości są to naprawdę nieudane, zabij ich parodie, jak dla mnie, i mnie nużą bardzo.
Reloading! I've got no visual on the hostile. Fisher's there!
Także to już mam omówione.
I think that's everybody.
Mam nadzieję, że po prostu to jest dla mnie takie nietypowe. Wiecie, coś wrzuci ktoś na internet, od razu cała Polska zaczyna się tym tak przysłowiowo mm, jarać, jak i inne kraje robią dużo skomplik-, takich, wrzucają na internet tych różnych, o, światła chemiczne, a nie, <gasps> światła chemiczne.
No już po prostu mi się nawet w głowie wali od tego Gangnam Style, ale mniejsza o to. Nie mówię, że nie, ten pan jest bardzo taki <laughs> charyzmatyczny na swój sposób. No ale cóż. Nie mogę ich wyłączyć. No przecież mógłbym w nie strzelić. Ale dobra. Nie, wiecie co, ja to zostawię, bo może to się przyda na następną na następną wizytę czy coś. Upuść. Dobra. A, zaraz. Tu jest coś ciekawego. Jak ja tędy mogę przejść? Wyjść, nie? Mam iść tam. Znaleźć naukowca. Ale ciekawy sposób jest na to. O, to sobie zapamiętam. Że tu jest wyjście. A, a którymś się ten... Te bryle. Z, no dokładnie. Bo już zapomniałem. Jak co, jak, jak to, co tam... O, dobra. No to co, wskakujemy, idziemy dalej. Splinter Cell Conviction. Nie będę dalej mówił o tym mm, całych parodiach i... Już, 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 już. Yy, Okej. I tych Gangnam Stylach, Sacre Blem i tak dalej. Pominę to po prostu. Przemilczę, chociaż już swoją opinię powiedziałem. Mnie to nie jara. I wątpię, żeby po prostu to moje nastawienie do tego się zmieniło. O, mamy wroga, gdzie, gdzie się skrył. Yy, Okej.
How goddamn stupid are you?
Okay. Ten naukowiec, mam przeczucie, że ten naukowiec to jest...
Did you really think I wouldn't notice you sabotaging those systems?
Dobra, jakaś piękna.
I wasn't doing anything.
You weren't doing your job, and your
O, to już nie po... nie fajnie.
Fisher's overrated.
job is the only reason you're still alive.
To już nie po męsku.
I'm sorry. I didn't mean to.
I'm sorry too, because you're out of chances.
Nie zabiję jej.
Enough of this Fisher crap. In less than an hour, this city is going back to the Dark Ages, and we're gonna be the only ones who know what's going on. We got bigger things to worry about.
Koleś. Mówi szybciej niż ja bym mógł się tego spodziewać.
Like?
Riots, fires, casualties with no hospitals in the city limits up and running.
He.
No way for anyone but us to get them out. Choppers caught in the pulse zone crashing. And that thing they're doing at the White House.
Zaznaczę ich sobie.
It's a lot to worry about.
Trochę ich jest. Trzech, a ja nie mam żadnego shitu.
The Colonel's got it covered.
Yeah, those third echelon tight asses don't screw it up.
A, pójdę tamtędy. Ekstra.
They've played it straight so far.
Super przejście.
Doesn't mean they can't screw us later.
Kolejne. No cóż. Weź się pójść tutaj, ziomek.
Ah! You know what, Fisher? You're too late! Too late for her, and too late to stop what's going down.
Dobra, zróbmy trochę zamieszania.
You might as well just give up and die, just like your little girl did.
Eee, nie.
But don't worry, I'm gonna send you right to her!
Oh, fuck me!
Fuck!
Ma jakieś podwójne hełmy?
Holy cow!
O co chodzi?
It's the end, Fisher! This is where you die!
Te. Dokładnie.
He's not here. No sign of the contact.
Dobra, nie gadaj kolego, weź proszę cię skończ.
Fucking Fisher's still alive.
Tam są, tu są, mm, tu idą.
We better kill him before the detonation.
Dobra, spoko. Tu idą raz.
God damn it!
What the fucker? Okej,
Motherfucker!
Muszę o tu się udać, no cóż.
Subject has gone into hiding.
No raczej. Dobra, ej, nie mam wyboru, muszę coś z tym zrobić. Słuchajcie, to nie jest takie proste.
I don't have a visual on Fisher.
Yy,
We have to stop Nothing. He's gone!
kamera przyczepna będzie tutaj dobrym wyjściem. Teraz użyję jej...
No sign of him yet.
Yy, wydaj dźwięk.
I'm gonna keep watch from here.
I may have something.
O, tak, chodźcie, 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 chodźcie.
Wait one.
Aby jeden?
Hmm.
Moglibyście przynieść... Trudno.
Shit!
No i zginął chłopak. No i dobrze. Taki był nasz cel.
Still no visual on the hostile.
Jest jak na razie dobrze. To gdzie jest cel? Tutaj jest cel. Dwa cele. Hmm. W sumie mógłbym zaatakować, ale...
I'm gonna stand guard here.
Albo tutaj. Wywal to. Pilot kamery, wydaj dźwięk. Jeden będzie z głowy.
What the?
No tak, podejdź, podejdź. Tutaj, tutaj.
Shit, man.
Jest.
Code three for the E M P zone. Fisher's on the loose. Huh.
Nie, y, tylko podejdź. O, jest.
I'll stand watch here.
No nic.
Looks like the target's cleared the area. All right, everybody stay sharp.
Dobra, dobra.
Still no visual on the contact. Can anyone advise?
I'm gonna sit tight and see what happens.
Dobra. Cichaj, cichaj. No co za Franca.
Target is not visible.
Area's compromised. Hold position.
Dobra, szybko tutaj. Tam są. Dobra, tam jest dwóch. Dwa tango.
Hold position. Watch for movement.
No to nic, idziemy dalej. Górą może da się przejść, ciekawie by było. Wolałbym iść górą. W sumie tędy właśnie.
Show yourself or she dies!
We're gonna hold position and wait for the contact.
O, właśnie tędy. Ale jest trochę...
You want her dead?
Jesteśmy... U.
Is that what you want?
To jest trochę nie tak.
You think you can hide from me?
Hold up. Keep your eyes open for the target.
Czterech idealnie, ale...
Do you? Come on, what are you afraid of?
Muszę jakoś ich wszystkich... Wszystkich...
Stop playing games or she gets
Hold it.
Dobra,
The area's compromised.
perforated!
wszyscy, idzie. Czy się uda? Czy się uda? Tak, udało się. Uff, kamień z serca.
Sometimes you just have to do things the hard way.
Okej, cytat. Y, Sam Fisher. Dobra. Pani naukowiec byli, tak? No to porozmawiajmy.
I don't know who you are or what you're doing here, but thank you. They were going to...
Save it. There's a weaponized E M P slung up a hundred yards from here. It's going to be activated tonight. Tell me how to stop it.
You can't. There's two generators on site. When they're activated, they'll juice the E M P, and then it'll discharge.
What's the catch?
If you take out one generator, the other one automatically flashes. Each of them alone is enough to trigger the pulse.
So I need to hit both at the same time.
Yes. Or else it goes off. Are you with a friend? Otherwise, there's no way.
There's always a way. Now you better go. Things are gonna get ugly around here.
It's going to get ugly everywhere.
Mm. Okej. <laughs> Przepraszam was, ale zajadam się ciastkami. Wiem. Chamsko, ale nie mogłem się oprzeć. Podczas skrót scenek. Ja mam takie coś, że zawsze muszę mieć coś do picia, do jedzenia. Jak gram. Mm. Okej. Udajemy się dalej. Weź wyjmij broń, ale strzela od razu. Aj, Fisher. Nie tak ci szkodziłem.
Right about then, things started getting complicated. For some reason, Sarah was suspicious, but I'd managed to talk her into climbing into the chopper and had gone airborne to rendezvous with Sam. But there were too many moving parts for things to go smoothly, and Sam didn't know what he was really up against. Tagging the generators that fed the E M P so I could take them out from the air, that was the least of it.
Tak, co, ale... O, wow, ile ich jest? Hmm. Kurczę, to może być trudne.
Hmm. Hmm.
To może być trudne. Zabij. Niedobrze rzucił.
Nothing to report so far.
Używa jako żywej tarczy, ale tego wcale nie chciałem.
That way till the fucking E M P goes off. Don't let Fisher get through the doors!
Skakuj.
Hey, Fisher! Come here! Meet my baby!
Ta.
We're gonna hold here! No sign of Fisher or any other hostile activity. Keep Prentice informed.
Tutaj, a tutaj sobie strzelimy.
Oh, damn it!
No i dobra.
It's the end, Fisher! You're over!
Tak, wiem. Wiecie co, musiałem to zrobić.
Too much cover for him! Too many places to hide!
Jakoś nie mam ochoty na ich gierki.
We've got a situation here!
Ah, shit.
Sweep the area! No sign of hostiles.
Hmm. Jeszcze jeden by się przydał.
Area's clear. Let's keep going.
Dobra, nieważne, trzy wystarczy. No i tego mi nie zdejmie, no. Wiedziałem.
Hey, Fisher!
I got a lead on the Room to maneuver.
Come here!
He's over there!
Grim, you catch that one?
All clear. In the pump house!
Zamykam i wskakuję. Okej.
God damn!
Wskakuj, wskakuj, wskakuj.
Back up and get ready to move!
To byłby zły ruch.
Go time! Move it!
Nie mów, że nie wyjdziesz.
It won't end The end, Fisher! This is...
A clean kill.
Boże, tamtędy poszedł. Wskakuj. Dobra.
Can't see the hostile.
Ile ich? Jeszcze jeden? <laughs> To jest dla mnie śmieszne trochę, bo wszystkich tak z góry, z tego samego miejsca, nawet ja jeszcze nie wyszłem. No ale cóż.
It's the end, Fisher! You're over!
A gdzie ty jesteś? He, człowieku. Fajne, fajna, fajna mapa, podoba mi się. Naprawdę fajna. No i gdzie ty jesteś? Tutaj cię nie ma. Hmm. Tam jesteś. Okej. Aha, to już tamci. No cóż. E, Fisher, weź. We, we, Fisher. E, ściąłeś mi się. Ej, ziomek. Ej, ziomek, nie da rady.
It's the end, Fisher!
Się mi ścina.
You're over!
Ściął mi się. Jezu. Wow. O kurczę, teraz będzie ciężko. Próbuję do mnie C K M. Tędy trzeba. Ja nie wiem, jak to teraz mam zatrzymać. Trochę nie, trochę nie ten tego.
That's over, Fisher! Not this time!
Da się górą, czy coś? Pewnie nie. Ale to jest automatyczne, to... Heh. Ej, no dwie już mi zmarnował. No dwie mi zmarnował.
Die, Fisher! Die! Die!
Ta. No i dobra. Wow. Dobra, to już mamy ze sobą. Jesteśmy tak jakby w środku. Bardzo dobrze. U-, upuść się. Ej, no i co jest? Dostań się do generatorów, aby wysyłać
Vic, I've got bad news.
And water remains wet.
współrzędne.
What do you got?
There are two generators powering the E M P. I need to take both out simultaneously, and I'm all out of C four.
Mark the G P S coordinates for me. I'll see what I can do when I get there.
Roger that.
Znów ten sam triks. Ale cóż, takie życie. Nie wiem, wywoływać już szum trochę. W sumie może teraz po cichu byśmy to spróbowali. Albo... Ale nie, no zaznacz go. Coś się wali w tym. Tam rzucimy.
Pilot kamery. Nie mam takiego zasięgu.
Motherfucker!
Ale dobra, trochę ich padło.
Damn!
Tam teraz mam nadzieję podejdą, a ja w tym czasie...
Hostile is nearby. Mother!
O tak.
The target is close. I got a serious situation here.
Kurde, trochę źle.
Fisher's probably somewhere around the reservoir. Find him!
No activity.
Wspinaj się. Po cichutku. Z lokacji na lokację, a co? Trochę tak. Op.
I'm not seeing anything.
Zaraz, jakby to... Tutaj jest ich trzech. Było nas trzech, każdy z nas dostał w łeb. Dobra. Pierwszy generator. Bardzo dobrze. Czy jest tutaj ktoś jeszcze? Nie. Oznaczam cel. Bardzo dobrze. I like it. Tylko ciekawi mnie, jak on to chce zrobić. Jeśli potrzeba do tego dwa, dwie persony, no to nie wiem, jak on chce to zrobić.
Time to move.
Zlokalizuj drugi generator. Wow!
Don't give him any room to maneuver. Hey!
Co to było?
Frag!
Dlaczego to się tak stało?
No visual on the contact.
<laughs> Co za idiota sam siebie strzelił.
Can't engage, no visual.
Obczajcie.
Subject spotted!
O, fa. Skacz.
Target's moved inside!
Back up!
Wskakuj. Znowu zrobimy to stary triczek.
Go, go!
Coś taki slow motion mam.
I've got no visual on the hostile.
Ale wbili. Ale banda.
I've got you covered. Engage the target!
Moving in now! Locate the Jesus!
Jesus!
Hell!
Jest.
Whoa!
<laughs> No tak. Co już po bandzie? No trudno. Banda łysego. Przysłowiowa banda łysego.
All right, people.
Eee,
This is very simple. Some of you may have heard that Sam Fisher is somewhere around here. As far as we're concerned, that doesn't matter. We have a job to do when that big, beautiful device up there goes off.
tak, jak zwykle tak mówicie. Mamy pracę.
And by God, we're going to do it.
Ale cóż.
Your orders take priority.
O, to już mam ulepszone.
Do you understand me?
A zaraz, bo może wiecie co?
But if you see Fisher, feel free to put a few bullets in him.
Ulepszę sobie...
Now hurry it up.
Hmm.
The clock is ticking, people.
Tutaj były granaty i... O, właśnie jest. Granat E M P. Kamera przyczepna. No, już ulepszona? Jakim cudeńkiem?
Ale to nie jest ulepszone i bardzo dobrze, więc to ulepszymy. Granat błyskowy nie używam, odłamkowy. Czasami to mam ulepszone, więc jednak ulepszę odłamkowy. Dobra. Ulepszone mamy wszystko, co chcemy. Czy to jest, to jest takie, takie, te... Dobra. Wolę pozostać w cieniu. Nie chcę być narażony. Mamy punkt kontrolny.
I don't like this.
Give them some time.
Niedługo będziemy kończyć.
They're probably just being thorough.
Wow.
Or they're dead. You hear any shooting? I don't hear any shooting.
Pyk, pyk.
What the hell is that supposed to mean?
Pyk, pyk.
If our guys were down there and Fisher was still alive, they'd be shooting him, right?
Kurde, dużo ich, strasznie.
Right?
But since there's no shooting, that means either Fisher took them all out, or they took Fisher out. And if they killed Fisher, why haven't they called it in?
Przeszukamy resztę. Kurde. Wow, wow, wow.
Team Bravo, what's your location? Are you still in the restricted area? I didn't get that. Say again?
Kurde. Serio, ich jest dużo.
E M P detonation is imminent. Make sure all non-shielded equipment is stored in a protected...
Yy.
Team Charlie, what's your location?
Zdalnie detonowana mina? Nie. Chodzi mi bardziej o kamerę przyczepną. Muszę ją dzięki niej odwrócić ich uwagę. Tam rzucimy pilot kamery. I włączyć dźwięk.
What?
O, widzę siebie. He, fajnie.
Oh.
No te.
Fuck! Great!
Przenośne E M P teraz.
He's had it.
Będzie mi potrzebny.
Hostile has to be close. I've got a major disturbance here. Search the area for hostiles. We have to take them out.
Fuck.
I'll keep searching, but there's nothing here. Better warn the White House team anyway.
Niedobrze. Podobny do Kobina.
I'll get the bastard who did this, man. I promise you that.
Tu jest.
Zone's clear.
Kurde, dużo ich. Tu patrolują porządnie.
Watch your back. He's close. Really
Nie, nie wchodź tu.
That you again, Fisher? You know it's too late anyway, right?
No, trochę odwróciłem ich uwagę. Ale bez przesady.
Stay alert. He's here somewhere. This area is clear. Let's go.
God damn it.
No signs of activity.
Idź, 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 idź.
Nothing here. Let's go.
Nie, tylko nie to, proszę.
Eyes and ears, people. He's close by.
Boże, ile ich jest.
Area's quiet now. Everybody stay alert in case anything else happens.
Co ja mam zrobić teraz? Zawaliście, nie? A jak?
I got no targets.
Dobra, trudno.
Holy shit!
Ryzykujemy, obczajcie to.
Spot rep, contact in sight! Mother...
I teraz tak.
What the?
Christ!
Biegnij.
You're gonna wish you never messed with me!
Tego też.
Come here, Fisher!
Tu jest jeszcze.
You'll pay for what you did to Robertson!
Fisher's right here!
Dobra, giń. Dobra.
No go! Can't see the target.
Teraz muszę się ukryć. Teraz naprawdę jest niebezpiecznie. Mm. Gdzie jest ten? Tu jest. Ale spokojnie.
Think you can hide? We'll see about that.
Tak. Także... Co masz mi do powiedzenia? Nie wiem, nic nie słyszałem o Gangnam Style. Jakim Gangnam Style? Ty, co robił parodię? Nic ci nie powiem. O nie, skończ tak jak ten koleś. Z gang. <laughs> Poleciał jak Gangnam Style. Dobra. Kolejny generator.
Fisher, my employers have put too much time and too much money in on this for you to fuck it up now. Sorry, soldier, but it's over.
Eee, co to jest?
Sam, I know you're busy, but listen up. Grim had me pick up Sarah to get her out of danger. She's on board, and we're inbound.
Dad? What's going on? Mister Cost explained some of it, but I don't understand what...
O, Sara. Po raz pierwszy.
Just sit tight, sweetheart. It's going to be all right.
E T A is a couple of minutes, Sam, but I need the second generator coordinates if I'm gonna help you. I can patch you into Prentice Commo. Now avoid getting your ass shot
The area's compromised. We're gonna
No
before I get there.
hold...
tak, jeszcze oni idą.
Fisher! Contact! Think this is funny?
Request permission to start shooting, sir!
God damn it.
Permission granted.
All right.
There he is!
Fisher's behind.
Light him up!
Fisher's spotted!
No, co jest?
Yes, sir!
Wow. Trzeba się ukryć, serio. Trzeba ich pozaznaczać, dupków. Ej, działaj. Ej, nie działa mi. No co za drań. Wow, zginę. <laughs> Wiedziałem. <laughs> To mój błąd, nie zaznaczałem ich. Dobra. To koniec naszej drogi na dziś.
Request permission to start shooting, sir!
Tu mamy punkt kontrolny, także trzymajcie się.
Permission granted. There he is!
Cześć!
Light